Czas na czas. Dzisiaj rozpoczynamy cykl rozważań Iwony na temat zarządzania sobą w czasie. Tutaj piękny cytat. Czas to coś, czego potrzebujemy najbardziej i co traktujemy najgorzej. Otóż większość z nas niestety zarządzanie sobą w czasie gdzieś no, ma w powijakach. Jeżeli w ogóle coś planujemy, no to nie jest to na tyle rozbudowane i rozwinięte, aby można mówić, że faktycznie skutecznie zarządzamy sobą w czasie, a warto się temu tematowi przyjrzeć, tak aby właśnie czas, który jest nam dany, wykorzystać no, do granic możliwości, do tego, żeby realizować wszystko, czego pragniemy. Tutaj, aby mm, świadomie zająć się zarządzaniem sobą w czasie, właśnie zarządzaniem sobą w czasie, nie zarządzaniem czasem, ponieważ czas po prostu sobie płynie, dla każdego tak samo, nie ma podziału na lepszych, gorszych, to jest jedna z bardziej sprawiedliwych rzeczy na świecie, czyli czas płynie, czas sobie po prostu płynie, on sobie płynie i kwestia, jak my w tym czasie będziemy się poruszać, jak będziemy wykorzystywać czas, który jest nam dany. I aby świadomie rozważać ten temat, to właśnie musieliśmy przejść przez większość kroków związanych z rozwojem osobistym. No już spora część pracy za nami, większość tak naprawdę. Zostało z trenera osobistego trzydzieści sześć dni z trzystu sześćdziesięciu pięciu, czyli pomalutku zbliżamy się do końca. I teraz co trzeba wiedzieć, aby świadomie zabrać się za temat zarządzania sobą w czasie? Jak pisze Iwona, wiedzieć, co chcielibyśmy przeżyć, czyli mieć wizję życia. Wiedzieć, co musimy robić, aby przeżyć i aby inni od nas zależni przeżyli. Znać swoje role społeczne i sprawy, które chcemy w ramach tych ról realizować. Znać swoje wartości, czyli trzeba mieć misję. Umieć priorytetyzowa-, priorytetyzować sprawy, umieć je ustawić w kolejności ważności, a także rozróżniać pomiędzy ważnym a pilnym. Mieć nawyk planowania nie tylko życia, ale także miesiąca, tygodnia oraz dnia. Umieć korzystać z kalendarza.
Myślę, że na przełomie, na przestrzeni kilku najbliższych dni ten temat zarządzania sobą w czasie będzie dokładniej wyjaśniony, dokładniej rozpracowany, rozłożony na czynniki pierwsze. Wierzę, że będzie interesująco, jak, tak jak do tej pory. Wątpię, żeby coś miało się zmienić. Dlatego zapraszam już na kolejne codzienne wideo z tym związane. Na dzień dzisiejszy zastanów się, jakie masz wyzwania z zarządzaniem sobą w czasie, jakie generalnie ludzie mogą mieć wyzwania, jeżeli idzie o czas, który upływa. No i na tą chwilę to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.